Dzisiaj, słuchajcie, kupiliśmy specjalnie dwa takie same, dokładnie dwa takie same telefony. Jeden i drugi. Jeszcze dwie takie same karty pamięci po 16 giga każda. Teraz kto pierwszy zapełni całą kartę pamięci, wygrywa. Wiktoria, czas start.
Już?
Już dzisiaj rozpoczyna, już zaczęliśmy.
A ja jeszcze chciałam powiedzieć, że mamy tutaj takie utrudnienia.
Oddaj mi mój telefon. Jakie utrudnienia?
Bo nie możemy chyba nic pobierać.
Tak, to jest bardzo ważna rzecz.
Wiecie, co jest jeszcze straszne? Że jak robię zdjęcie, to muszę jeszcze nacisnąć save. Ej, że nie mogę nawalać, wiecie, jak w iPhone'ie czy coś, tylko trzeba.
Jest tutaj kilka utrudnień, słuchajcie, ponieważ ten telefon na przykład nie ma w ogóle Wi-Fi, ani wielu innych funkcji. Nie ma żadnego takiego miejsca, skąd można pobierać aplikacje, więc nie wiem, jak to wyjdzie, nie wiem, ile nam to zajmie.
Ale mam nadzieję, że dzisiaj się wyrobimy.
Ale mam nadzieję, że dzisiaj albo jutro się wyrobimy. Słuchajcie, teraz w komentarzu zagłosujcie, jak myślicie, kto wygra, kto zapełni ją szybciej. Czy ja, czy Wiktoria? Dajcie znać szybko w komentarzu. Jeżeli uważacie, że Wiktoria wygra w tym challenge'u, napiszcie Team Wiktoria, Team Wika. A jeżeli uważacie, że ja wygram, to napiszcie Team Mati. Piękne.
Team Wika.
Tak, ale z Team Wika to się nie ma co równać. Ostatnio jak była walka z teamami, to zasypałaś, zdominowałeś wszystkich po kolei. Było 3000 komentarzy na Team Wika!
Tak, trzymaj!
Challenge, słuchajcie, rozpoczęliśmy chwilę po 15, jest 15:08, a ja teraz do końca nie wiem, jaką mam tutaj strategię. Mamy, słuchajcie, możliwość robienia zdjęcia, nagrywania wideo, zapisywania tego. No generalnie dużo opcji tutaj nie ma, więc nie wiem, ile nam to dokładnie może dzisiaj wszystko zająć. Dzisiaj bądź jutro, no nie mam pojęcia. Zobaczymy i działamy. Wiktoria, czas leci.
Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku to zrobimy.
Ja też. Ja odpalam nagrywanie filmu, to jest moja strategia. Nagrywa się 6 sekund, 7 sekund, dobra. To jest moja strategia, aby zapełnić te 16 giga, uwaga, zobaczymy. Najgorsze jest, słuchajcie, to, że ten telefon kupiliśmy dzisiaj. W sumie oba telefony kupiliśmy dzisiaj, jeszcze nie potrafimy się tym obsługiwać, więc nie wiemy, co tu można robić.
No bo... O, dobra, nagrywa się.
Ej, co mi moją strategię, kochanie, podkradasz, ty mały, nie wiem, buraku.
Burak, no ale co ja mam tym telefonem robić? Albo mogę zdjęcia nim robić, albo nagrywać, no. To będę dwie opcje wykorzystywać.
No tak, ale dwóch na raz nie możesz.
No nie mogę.
No dobra, no to jakoś to będzie. Nie wiem, wiesz co to najgorsze jeszcze?
No.
Że nie do końca jesteśmy w stanie sprawdzić, ile giga już zużyliśmy, więc nie wiem.
No tak.
Plus jeszcze nie wiadomo, kiedy bateria nam padnie.
Chyba że da się.
Może się da, może nie da się, zobaczymy w trakcie, po tych x godzinach spędzonych na tym telefonie. A ja, słuchajcie, nagrywam sobie w takim razie już 32, 33, 34 sekundę, bardzo dobrze. Myślę, że to jest, słuchajcie, jedna z tych strategii, żeby wygrać. Nagrywać wideo albo robić zdjęcia. Albo będę miał jeszcze ten pomysł, ale jego zostawię, słuchajcie, na sam koniec. Więc to niech się tutaj pięknie nagrywa i zobaczymy, jak idzie Wiktorii. Wika, jak ci idzie po tych kilku minutach challenge'u?
Ja patrzę, co tu się da zrobić w ogóle. Ale chyba tylko zdjęcia.
Widzę, że na ten moment mamy, słuchaj, tę samą strategię. Nagrywanie filmów. A ten pomysł na film zaproponowało właśnie bardzo wielu z was właśnie w kategorii społeczność w ogóle pod filmami, więc super. Dzięki wielkie, słuchajcie, za pomysły, bo ostatnio to są ich setki, a nawet można powiedzieć tysiące. Patrząc na ostatnio, ile osób subskrybuje kanał, było na przykład ostatnio 3000 w ciągu dnia, 2,5 tysiąca w ciągu dnia, no niesamowicie ogromne przyrosty. Wszyscy, cała Polska subskrybuje, <laughs> wiecie. Więc subskrybujcie i dalej rośniemy w siłę. Czyż nie, skarbie?
Tak, dokładnie.
Dokładnie. A teraz co? Filmiki się nagrywają, tak? <laughs> Ile to już trwa tutaj? 4, 5, 5 minut prawie, 1 i u ciebie też 5 minut.
Tak? W tym samym czasie?
Tak, 5 minut się nagrywam już te filmy. Jestem ciekaw w ogóle, ile już zużyliśmy na ten moment.
Na pewno mało.
Z 16 giga, ja nie mam pojęcia, ile będzie trwało. Boję się.
Kochani, mamy problem. Okazało się, że słuchajcie, 5-minutowe nagranie waży 6 mega. Być może się pomyliliśmy, chociaż nie pomyliliśmy się w obliczeniach, nie. Bo słuchajcie, przyjmując, że 5-minutowy filmik waży 6 mega, żeby zapełnić całą kartę pamięci 16 giga, nagrywając tylko i wyłącznie wideo tutaj, musielibyśmy spędzić na samym nagrywaniu bez przerwy 12 tysięcy minut.
Waży 6 mega. 200 godzin!
8,5 dnia. Więc jeżeli nie chcemy tutaj spędzić kolejnego tygodnia nagrywając bez przerwy wideo, słuchajcie, musimy zmienić sposób. No nie ma opcji innej, żeby tego sposobu tutaj nie zmienić, bo jeżeli nie zmienimy, to tak wejdziemy w nowy rok.
Tak wejdziemy w nowy rok. Będziemy nagrywać naszego Sylwestra.
<laughs> Ile właściwie walczymy w tym challenge'u już?
Za długo.
No, ponad 30 minut, Wikcia. A zapełniliśmy, słuchajcie, 1/1000, czy jak ja nawet nie 1/1000, no ułamek. No nie, no Wika, no na dłuższą metę to nie ma opcji przecież.
Zatrzymaj.
Dajesz zatrzymaj po 2 godzinach?
Tak, bo boję się, że zbaguję tutaj i że się nie zapisze ten filmik, a to jest bardzo ważne.
To myślisz, że ja również powinienem to zrobić?
Tak, myślę, że tak.
Dramatyczny moment, zatrzymaj. Wow, i co? I zbagowały się, telefon padł. O, działa! Ile teraz to waży?
Waży 112 mega.
Dwugodzinny waży 112 mega. No nie, no to trzeba jakąś inną strategię. Może się wymienimy plikami, baby.
To nam nic nie da.
W ogóle wiesz co zauważyłem? To jest film, gdzie tutaj bardzo mocno rywalizujemy ze sobą, a teraz taki bardzo prosty wniosek, nic tak mocno nie łączy jak wspólny wróg. Gdzie tu mam telefon jest tym wszystkim i całe te 16 giga, no faktycznie mam 120.
<laughs> Te telefony są niezniszczalne, nigdy nie rozładują się i chyba nigdy nie zapełnimy pamięci.
Ja mam, słuchaj, jeden fajny sposób, ale ja go chcę zostawić na sam koniec, gdy już będę wiedział, że wszystkie inne możliwe sposoby zostały wykorzystane.
Ja też. Będę nagrywała filmik do północy,
Ale to ci w sumie nic nie da. Będziesz jakby cały czas będziesz miała wolne tempo, ja chcę znaleźć sposób, dzięki czemu ten proces będzie szybszy.
a po północy zrobię coś innego właśnie. Daję mu szansę jeszcze.
Skoro to jest twoja strategia, to okej, pamiętaj, że to jest rywalizacja, my tutaj sobie nie pomagamy, ale na razie wygląda tak, jakbyśmy faktycznie sobie pomagali. Tak tutaj to wygląda.
Już nagrywam od nowa, jak to odblokować?
Ojej.
Ty mi już połowa baterii zeszła.
A wow, a u mnie w sumie jest... Tak, mi też połowa, ale właśnie co chciałem powiedzieć, to to, że słuchajcie, w tym challenge'u, zaraz wam dokładnie pokażę. Ten challenge trwa już praktycznie 3 godziny. Praktycznie trwa już 3 godziny. A wiesz ile, kochanie, zużyliśmy? Maksymalnie jest 200 mega z 16 giga.
Tak, tak.
Dla porównania, słuchajcie, 1 giga to jest 1000 mega. Mamy 200 mega. Po 3 godzinach. Trudne teraz to jest, słuchajcie, to, że nie mamy ze sobą jak porównać tego, ile ma Wiktoria, ile mam ja. To jest jakaś jedna wielka masakra.
O Boże, ciekawe, czy jest jakiś inny pomysł na to, ale tu nie można nic zainstalować.
Słuchajcie, ja szukałem pewnych poradników, jak szybko zapełnić pamięć w telefonie, a jedyne co mi wyskakiwało to jak wyczyścić pamięć w telefonie, no bo kto normalny chce szybko ją zapełnić.
Faktycznie.
Chyba tylko my, Wika. Chyba tylko my, ale 3 godziny już walczymy. W sumie no tak, była niby przerwa, bo to się samo robiło, gdy my nad tym telefonem nie siedzieliśmy, ale wciąż 3 godziny próbujemy już to robić.
No przerwa była, no. A ja mam chyba ochotę na ciastko.
No Jezu, no dobrze, to jest włącz nagrywanie i zjedz ciasto.
Mam, słuchajcie, nowy sposób. Nie wiem, czy on się nada w ogóle do tego, ale jest taka tu opcja jak ta. I zobaczymy, ile to będzie ważyć. Wiktoria jest tam, więc głośno nie będę mówił. Chociaż tak na pewno mnie słyszy. Tak słuchajcie, jestem bardzo ciekaw, ile te pliki będą, słuchajcie, ważyć. Może akurat będą ważyć więcej niż stricte nagrania takie wideo. Może to jest sposób, słuchajcie, może to jest sposób. Mam nadzieję, że będzie ok, proszę. No dobra. To jednak waży jeszcze mniej niż wszystkie po kolei filmiki, zdjęcia i razem wszystko wzięte. Nie, to jest najmniej opłacalne z wszystkiego na ten moment. Nie wiem, co tu jeszcze może mieć. O, Wika przyszła.
A co tam kombinowałeś? Gdzie jest mój telefon? Czemu go ruszałeś? Przyznaj się.
Jest tam. Z dyktafonem. Dyktafonem próbowałem.
Dlaczego go ruszałeś?
No bo tak, kochanie, chciałem go przestawić po prostu, bo chciałem tam usiąść.
Ciekawe.
Dyktafon używałem i nic to nie dało. To jest tak, słuchaj.
Nie podmieniłeś naszych telefonów?
Nie, także dyktafonu również nie polecam używać, Wika.
No ja cały czas jestem przy taktyce po prostu nagrywania.
Może słuchajcie, z dyktafonem się nie udało, ale udało mi się z czymś innym. Ponieważ doszedłem do wniosku, że może niekoniecznie będę to robił bezpośrednio w telefonie, ale z zewnątrz i po prostu sobie przegram wszystkie pliki z komputera <laughs> na telefon. To jest plan Wikcia, no oczywiście, że tak, to jest moja strategia, to się nie może nie udać. Co robisz?
Nic.
<laughs> O nie, co robisz, skarbie?
Nic. Nie patrz mi się w telefon.
No dobra, no to w takim razie słuchajcie, lecimy. Ja już przegrałem sobie testowo 100 mega przed sekundą i faktycznie, słuchajcie, działa. Zaraz wam tutaj, słuchajcie, pokażę, jak to pięknie działa. Przegrałem sobie tutaj kilka jakichś piosenek i uwaga, audio, leci muza. Teraz po prostu tylko przesłać 16 giga, nie wiem, ile to będę robił, ale to jest strategia, to jest mój plan. Boję się jeszcze wiedzieć, ile to się będzie przesyłać, ale mam nadzieję, że nie wyskoczy tutaj nagle godzina 2, 3, 4.
Chciałam przesłać Bluetoothem.
Wiem, że chciałeś przesłać Bluetoothem, domyśliłem się, skarbie.
Ale nie mogę, bo nie mogę pobrać żadnej przecież aplikacji, żeby, bo między iPhone'em a Androidem nie da się wysłać. A to nawet nie jest Android. To jest jakiś system operatora.
Nie wiem co, ja nie wiem co to jest swoje ich własne, tak.
No dobra.
To już w ogóle. O, wow.
Ile?
3 godziny 30 minut.
Tak nie wszystko jakby.
No to i tak zostanie jeszcze paręset mega, jeszcze będę musiał jakoś uzupełnić. Zobaczymy. Masz 3,5 godziny na wykorzystanie jeszcze 16 gigabajtów.
Czemu ja też nie mogę sobie przesłać?
Wpadłem szybciej na ten pomysł, więc szybciej zarezerwowałem komputer, <laughs> kochanie. Ale faktycznie Bluetooth też był dobrym pomysłem. Na przykład ja sam nie wiedziałem, że nie można przesłać.
Jak to? No, to jest oczywiste, że nie można.
Tak, to trwa za długo. Naprawdę długo.
Najgorsze jest to, że ja tylko mogę co robić? Nagrywać. Tobie się chociaż przesyła i zostało już tylko 2 godziny. Ale wiesz, że ty jeszcze nie będziesz miał wtedy 16 po tych 2 godzinach?
No nie będę miał.
Tylko 13 chyba.
Nie, 15. Tam brakło giga chyba. Kurczę, no długo to trwa. Bo walczymy, bo uwaga, trwa to 5 godzin 33 minuty 4 sekundy, kochanie. Tyle już walczymy z tymi telefonami.
A jeszcze minimum 2 godziny.
A jeszcze 2 godziny, przecież to trzeba potem dokończyć ten 1 giga, jeszcze muszę jakoś go zapełnić, no trochę to wszystko trwa. A mamy godzinę blisko 21. Także słuchajcie, powolutku do przodu. Otóż to.
A mi się nadal nagrywa.
Tak, Wiktoria dalej nagrywa, słuchajcie.
Musiałam podłączyć do ładowania, bo już bateria padała.
<laughs> Właśnie tak. Telefon, słuchajcie, tutaj cały czas walczy, nie poddaje się. Jest, 40 minut, bo zrobiłaś przerwę na wszelki, żeby to ci faktycznie...
Nie, zrobiłam przerwę, żeby naładować telefon.
No ale żeby się nie...
Żeby sprawdzić, jaka jest bateria i potem zaczęłam ładować.
No tak, bo tego tam nie widać, że to jest...
Tak. Tak.
No i właśnie, to jest to. Więc w takim razie ja na ten moment mam, słuchajcie, przewagę, bardzo się z tego powodu cieszę i teraz tylko i wyłącznie pozostaje mi nic innego jak czekać, aż to wszystko się prześle, dogra się jeszcze potem jakieś malutkie pliki.
Może jeszcze się coś stanie.
A może faktycznie, jak Wiktoria mówi, jeszcze coś się stanie, jeszcze ty to wygrasz, ale na ten moment przyznam, mam przewagę.
No masz.
Faktycznie, może ja będę miał jakiś problem z przesłaniem plików?
O, ale to by była akcja, jakby na samym końcu ci powiedział, że jakiś błąd.
Ale faktycznie taki scenariusz może być, że to się coś tam, jakiś błąd wyskoczy i zostanę w tyle, a Wiktoria będzie gdzieś tam mega do przodu, bo cały czas nagrywała przez ten czas. No zobaczymy.
Cały czas.
Co?
Byłam cały dzień nagrany nasz.
Tak, cały dzień nagrane, masz wszystko udokumentowane, każdy jeden oddech.
Twój nawet, bo ja byłam u lekarza.
No tak. Słuchajcie, 200 IQ, jak to mówią, był tu pewien problem, mianowicie te pliki bardzo, bardzo, bardzo powoli się przesyłały. Ale Mati wpadł na pomysł, chodźcie. Rozebrałem telefon na części, dosłownie na części, wszystko tu jest w kawałeczkach i teraz wyciągnąłem małą kartę SIM, włożyłem ją, słuchajcie, do adaptera, podłączyłem do komputera i wszystkie pliki przesyłam bezpośrednio na kartę, a nie bezpośrednio na telefon, w związku z czym przesyłanie jest kilkadziesiąt razy szybsze. I 7 giga nie przesyła się już przez 2 godziny, tylko przez 15 minut. I co ty, kochanie, na to?
Już miałam się śmiać.
No właśnie, a to się rozpoczyna szósta godzina wyzwania.
A ja mam ile zapełnione?
A ty masz ile zapełnione? Ile masz tych nagrań, skarbie?
Już ci powiem.
No dobrze, mamy nadzieję, że dużo. Po 100 mega, 13, 60, 80, 50 mega. Jeszcze tylko kilka mega. Na to powiadomienie czekałem. Pięknie, wszystko się idealnie przesłało. Ale i tak, skarbie, byłaś bardzo dobrym rywalem. Gratulacje dla ciebie.
Ty również.
Więc dzięki wielkie, słuchajcie, za oglądanie. Kliknijcie sobie teraz tam, tam na prawo, albo tam, albo tam na prawo.
Tam, tam.
Zobaczcie poprzedni odcinek na kanale, w którym to...
Robiliśmy zakupy.
Tak, z takim mini koszykiem, takim dosłownie miniaturowym koszykiem i cokolwiek się tam zmieściło, to można było dostać. Ale jeżeli coś tam z tego wypadło, to się wtedy nie dostawało nic. Zobaczcie sobie, co tam dostaliśmy, co tam kupiliśmy, co trzeba było wydać i w ogóle fajna zabawa była bardzo.
Dużo różnych rzeczy było.
Trzymajcie się, kliknijcie i szczęśliwego nowego roku!
I szczęśliwego nowego roku!
Pa, pa!